Czy możemy zaczynać? Dziękuję. Dzień dobry. Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej, partii posła Grzegorza Brauna. Ja nazywam się Karolina Pikuła, jestem przewodniczącą okręgu 23 Rzeszów naszej partii. Ze mną jest pani Teresa Pracownik, dyrektor Biura Poselskiego posła Grzegorza Brauna oraz przede wszystkim wieloletni pedagog i dyrektor. Jest ze mną także specjalistka, praktyk, pedagog, nauczyciel, praktyk edukacji domowej w praktyce, czyli mama dzieci będącej w edukacji domowej Liliana Więckowska-Maciąg oraz koleżanka Małgorzata Cisło, słynna z akcji w Nisku, gdzie w szkole dręczono ją i szykanowano za trzymanie polskiej flagi podczas akcji Stop Ukrainizacji Polski. Szanowni Państwo, my tutaj dzisiaj w naszym gronie kobiecym, z uwagi na zbliżający się zjazd kobiet Konfederacji oraz kobiet Korony, chcemy zaprezentować i alarmować w sprawie bardzo ważnego tematu, jakim jest kolejny zamach na edukację domową. Drodzy Państwo, rodzice powinni mieć prawo do decydowania o tym, w jakich wartościach chcą wychowywać swoje własne dziecko. My jako matki, jako te matki Polki z prawicowej strony, które wiele do powiedzenia także mają, chcemy właśnie zatroszczyć się o tych najmłodszych i o tych starszych, o tych wszystkich, którzy chcą mieć święte prawo do edukacji domowej. My, drodzy Państwo, widząc zapaść systemu szkolnictwa, systemu oświaty, także wartości, w których wychowywane są nasze dzieci, upominamy się o to prawo do edukacji domowej. Szanowni Państwo, słaba efektywność i obniżający się poziom nauczania szkolnego. Ilość czasu poświęcanego w szkole przez dzieci czy młodzież kompletnie nieadekwatny do wiedzy, z którą dzieci wychodzą z takich placówek. Dzieci niestety, siedząc w tych ławkach szkolnych często razem z wypalonym na przykład nauczycielem, bądź takim bez podejścia, który też w dobie psucia autorytetu, którym był kiedyś nauczyciel, nie ma już tego zapału i chęci, który miał na przykład kiedyś. Do tego, drodzy Państwo, dzieci często są nauczane, a nie uczą się. Chodzi także o Obniżanie poziomu, który na przykład ma być zniesiony wymogu 30% na egzaminach maturalnych, aby z rozszerzenia nie było to warunkiem zaliczenia tego przedmiotu od lat kolejnych. Propozycja proponowana przez ministra Czarnka. Przemoc rówieśnicza, problemy, traumy szkolne, różnego rodzaju problemy zdrowotne, a także problemy psychiczne dzieci, dla których właśnie edukacja domowa jest furtką do lepszego kształcenia się, do kształcenia się na swoich warunkach, w swoim tempie. I my tutaj także podnosimy ten temat, że dzieci kształcące się w edukacji domowej, sama edukacja domowa nie jest przyczyną jakichś problemów psychicznych, bo to wręcz często działa łagodząco i kojąco dla dzieci, które mają problemy z przebywaniem w tak dużej społeczności, często w molochach szkolnych, niekontrolowanych, w których brakuje interakcji szkoły z rodzicami, w których brakuje też przez pęd życia rodziców, inicjatyw w szkołach. To jest cały system bardzo mocno powiązany. My tutaj jako Konfederacja Korony Polskiej w Konfederacji w swoim programie także mówimy o edukacji domowej, o bonie edukacyjnym i chcemy jak najlepszej przyszłości dla młodego pokolenia. Ja oddaję głos koleżance Lilianie Maciąg.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, niespełna rok po drastycznym ataku na edukację domową, po próbie znacznego ograniczenia dostępu do tej edukacji, docierają do nas kolejne niepokojące wieści. Trzeba powiedzieć, że właśnie w tamtym czasie, kiedy była procedowana tak zwana ustawa Lex Czarnek II, która właśnie w swoich przepisach bardzo mocno uderzała, ograniczała edukację domową, właśnie Konfederacja wspierała tych rodziców, starała się nagłośnić temat. Udało się tę niekorzystną ustawę zablokować. Natomiast teraz, na początku wakacji, w wywiadzie dla tygodnika Do Rzeczy, minister Czarnek podkreśla i proponuje tutaj znowu powrót do pewnych niekorzystnych zmian, które uderzą w uczniów, w rodziców, którzy właśnie korzystają z edukacji domowej. Mianowicie proponuje powrót do rejonizacji. Rejonizacja będzie niekorzystna, ponieważ tutaj nie wszyscy rodzice mają równy dostęp do szkół przyjaznych edukacji domowej. W związku z tym właśnie w niektórych województwach jest więcej takich szkół specjalizujących się, dających wsparcie, natomiast w innych województwach jest z tym problem, więc ta rejonizacja będzie na pewno niekorzystna. Kolejną niekorzystną zmianą jest tutaj proponowanie egzaminów stacjonarnych wyłącznie pod nadzorem kuratora. Polegałoby to na tym, że na egzaminy uczniów z edukacji domowej Przyjeżdżałyby osoby właśnie z kuratorium wydelegowane. No jest to naprawdę taka drastyczna niesprawiedliwość, można powiedzieć wręcz o dyskryminacji, gdyż uczniowie zwykłych szkół stacjonarnych no nie mają takiego nadzoru na własnych sprawdzianach, podczas odpowiedzi, więc tutaj wydaje się, że jest to jakieś nieporozumienie. Kolejną rzeczą taką, która pada właśnie z ust ministra Czarnka, to takie słowa właśnie o patologii w edukacji domowej. No i jest to też zdecydowanie jakieś takie obraźliwe i uderzające właśnie też, stwarzające w tych rodziców i w tych uczniów, stwarza się wrażenie, że edukacja domowa jest jakąś taką gorszą formą edukacji, ewentualnie tolerowaną. Też próbuje się tutaj troszeczkę właśnie dzielić to środowisko. Natomiast na pewno trzeba podkreślić, że właśnie taka różnorodność, korzystanie z różnych form, z różnych metod nauczania, to jest tak naprawdę istota edukacji domowej. Dlatego takie jakieś tutaj próba klasyfikacji bardzo ostrej tego typu właśnie nauczania, tego typu edukacji też wydaje się być takim wielkim nieporozumieniem. Dlatego właśnie jest to taki sygnał, że dzieje się coś złego i po prostu no, te zmiany, jeżeli one miałyby być wprowadzone, na pewno znów poruszą środowiska uczniów, rodziców edukacji domowej i no i na pewno będą niekorzystne i tak de facto będą dyskryminujące właśnie dla tej młodzieży i dla tych rodziców. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie głosu pani Teresa Pracownik.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Państwa witam. Obserwujemy, Szanowni Państwo, jak ostatnimi czasy mieliśmy lockdowny, jak nasz rząd wprowadził zdalne nauczanie, kiedy nasze dzieci od 6 do 12 godzin spędzały przed komputerami, jak pan minister rozdawał czwartoklasistom komputery, jak promował na każdym kroku technologie komputerowe, inaczej zachowuje się w stosunku do edukacji domowej, wykazuje daleko posuniętą hipokryzję, ponieważ twierdzi, że w edukacji domowej nie można używać komputerów, nawet okazjonalnie, nawet do przeprowadzania egzaminów, nawet do konsultacji z nauczycielem. Jest to po prostu niepoważne.
I jest to dyskryminowanie tej formy edukacji. A przecież widzimy kryzys w edukacji. Widzimy, że w tym roku skumulowały się dwa roczniki, które idą do szkoły średniej, ponieważ ileś lat temu wprowadzono obowiązek szkolny dla sześciolatków. Brakuje szkół, brakuje miejsc w szkołach średnich i edukacja domowa byłaby doskonałym rozwiązaniem tego problemu, a niestety ciągle ją się zwalcza i zabiera się tak naprawdę możliwość wolności i wyboru dla naszych polskich rodziców. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, podsumowując, tak dla edukacji domowej, tak dla bonu edukacyjnego, który proponuje Konfederacja i tak dla decydowania rodziców o wychowaniu i kształceniu swoich dzieci. Drodzy Państwo, czy w tym temacie są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to bardzo serdecznie dziękujemy. Zapraszamy do śledzenia mediów społecznościowych Konfederacji, Konfederacji Korony Polskiej, a także odbywających się na tym weekendzie zjazdów kobiet i to Konfederacji, i Konfederacji Korony Polskiej. Bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.